To już dzisiaj swoją premierę ma pierwszy z dwunastu e-booków tartaletkowych dwanaście tartaletek na dwanaście miesięcy, truskawkowa pistacja. A co w nim znajdziesz? Sprawdzony przepis na kruche maślane ciasto z dodatkiem liofilizowanej truskawki, do tego przepyszne truskawkowe nadzienie w postaci konfitury, które znajduje się aż w dwóch miejscach w tym deserze. Dodatkowo ganache pistacjowy oraz mus pistacjowy i przepis na sprawdzoną polewę neutralną. Możesz te przepisy użyć w najróżniejszych konfiguracjach, nie tylko do takich rozbudowanych tartaletek, ale też do monoporcji, tortów czy innych deserów. Sprawdzą się tutaj świetnie. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, w jaki sposób możesz nabyć swój egzemplarz, zobacz link w opisie pod filmem, tam wszystko jest dokładnie wyjaśnione. Truskawkowa pistacja to pierwszy z dwunastu e-booków, który pojawi się w tym roku. Co miesiąc około dziesiątego będą pojawiać się nowe przepisy, także koniecznie tu zaglądaj.